Hej, Troy! Cześć, dzieciaczki! Dokąd się tak spieszycie? Boicie się księżyca? Ale dlaczego? Tyler powiedział wam, że na księżycu są obcy, a oni uwielbiają porywać takie małe samochodziki?
Mhm.
Nie powinniście wierzyć we wszystko, co mówi Tyler. Chcecie dowód na to, że na księżycu nie ma obcych? Zdjęcie? Aha, chcecie zdjęcie z drugiej strony księżyca. Hmm, to nie będzie łatwe. Troy, myślisz, że mógłbyś nam pomóc? Poczekajcie tutaj, dzieciaczki. Troy zaraz wróci.
Ah.
Cześć, Teddy. Troy potrzebuje twojej pomocy, żeby go przetransformować. Czy mógłbyś zjechać? Teddy, dzieciaczki bardzo obawiają się ciemnej strony księżyca. Chcą dowodu, że nie mieszkają tam źli obcy. Czy mógłbyś pomóc?
Aha.
Doskonale! Zatem bierzmy się do pracy. Który zbudujemy?
La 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 la.
Może ten? Nie? A może tamten? Też nie? Chyba znaleźliśmy właściwy pojazd. Ale jak dowiedziemy dzieciaczkom, że na Księżycu faktycznie nie ma obcych? A, to będzie niespodzianka. Hej, dzieciaczki, Troy już wrócił i przywiózł ze sobą specjalny pojazd. Okej, złóżmy go do kupy.
Hej, Rakieto, jak masz na imię? Rocky? Witaj w mieście samochodów, Rocky. Rocky, potrzebujemy twojej pomocy. Czy mógłbyś polecieć w kosmos i zrobić zdjęcie Księżyca z drugiej strony? Dzieci obawiają się, że tam mieszkają obcy. Nie masz aparatu? A więc to ta niespodzianka. Dzieciaczki, Rocky mówi, że ta podróż zajmie przynajmniej jeden dzień. Przyjedźcie tutaj z powrotem jutro. Hej, dzieciaczki. Cześć, Rocky. I jak ci się podobała podróż na Księżyc? Widziałeś jakiś obcy? Mówiłem wam, dzieciaczki, na Księżycu nie ma obcych. Tyler żartował z was. Dalej, dzieciaczki, czas już iść do spania. Rocky, Troy zabierze cię z powrotem do magazynu. Tyler, Troy mówi, że na Księżycu nie ma żadnych obcych, którzy porywają małe samochodziki. Masz rację, Troy. Obcy bardziej lubią porywać niegrzeczne samochody. Troy tylko żartuje, Tyler. Ale już więcej nie będziesz nakręcał dzieciaczków, prawda? Dobrze, Tyler. Teraz leć do łóżka. Dziękujemy ci za twoją pomoc, Troy. I tobie, Teddy, też. Do zobaczenia wszyscy. Do zobaczenia następnym razem. Hej, Dane. Ile murów musisz dzisiaj zburzyć, co? Jeszcze tylko jeden i kończysz pracę?
Co tam się stało? O nie, uważajcie!
Hmm?
Troy? Mamy w mieście kłopoty. Kula Dejna Demolki urwała się, potoczyła i przewróciła Franka.
Hmm.
Pojedziemy do magazynu i znajdziemy samochód, który nam pomoże. Hej, Teddy, Troy przyjechał, żeby się z tobą zobaczyć. Coś czuję, że się go spodziewałeś. Frank Wóz Strażacki przewrócił się na ulicy. Czy mamy jakiś pojazd, który mu pomoże?
Aha.
Tak?
Ha ha.
Doskonale! Helikopter? Skoro tak mówisz? Troy przywiózł właściwy pojazd do pomocy. Chcesz go zobaczyć? Zatem wyładujmy części i go zbudujmy. Witaj, helikopterze. Jak masz na imię? Hektor? Witaj w mieście samochodów, Hektor. Czy dałbyś radę postawić Franka z powrotem na koła?
Hmm. Hmm.
Świetna robota. Hej, chwila, moment. Dokąd on leci? Ach, teraz rozumiem. Świetna robota, chłopaki. Weźmiemy teraz Hektora z powrotem do magazynu. Pa, Troy, do zobaczenia wkrótce. Hej, przyjaciele. Mmm, jak to pięknie pachnie. Będziecie robić pierniczki? To takie miłe. Czy coś nie tak? Ach, widzę. Nie możecie rozwałkować tego ciasta? Mamy jakieś pomysły? Tom? Czy mały Tom może pojechać zobaczyć się z Trojem? On zawsze ma świetne pomysły. Cześć, Troy. Mały Tom ma problem. Właśnie z tatą robią pierniczki, ale nie mogą rozwałkować ciasta. Doskonale. Jedźmy do magazynu i zapytajmy Tediego. Mały Tomie, poczekaj tutaj, dobrze? Cześć, Teddy. Wygląda na to, że jesteś gotowy na święta. Troy potrzebuje twojej pomocy. Czy mógłbyś zjechać?
Teddy, Troy chce pomóc Tomowi i małemu Tomowi w rozwałkowaniu ciasta. Czy masz jakiś pojazd, który mógłby nam w tym pomóc?
Mm. Ha ha. Mm-hmm.
Doskonale! Zatem bierzmy się za to. Który zbudujemy?
Mm-hmm. Mm.
Chyba już go znaleźliśmy. Dziękujemy ci za pomoc, Teddy. Hej, mały Tomie. Troy już przyjechał i ma dla ciebie nowy pojazd. Hej, mały walcu, jak masz na imię?
Ah. Oh.
Witaj w mieście samochodów, mały Steve.
Ah. Oh.
Haha, mały Tomie, później się pobawicie. Mamy teraz pilne zadanie. Doskonale, zatem jedźmy. I już jesteśmy. Tom to jest mały Steve. On nam pomoże w wałkowaniu. Tak jest, Tom. Lepiej najpierw umyjmy walec Steve'a.
Oh.
Proszę bardzo. Czy jesteś gotowy, mały Steve'ie?
Wow, wow.
Zaczynaj!
Świetna robota, mały Steve'ie. Teraz możemy wyciąć z ciasta kształty. Dziękujemy za pomoc.
Mm-hmm, mm-hmm. Wow, wow. Oh.
Hej, mały Tomie, co tam masz? O, to takie miłe. Mały Tom chce ci podziękować za pomoc. Dziękujemy ci za pomoc, mały Steve'ie, i Troy tobie też. Wesołych świąt!
Oh. Oui. Oh.
Hej, przyjaciele! Nad czym dzisiaj pracujecie? Aha, budujecie wielkiego bałwana?
Photo baby boo.
Mówisz, że śnieg nie chce się trzymać kupy? Hmm, to może być problem.
Huh.
O, zobaczcie, tam nadjechał Troy. Troy, czy mógłbyś pomóc chłopakom zbudować wielkiego bałwana? Doskonale. Zatem jedźmy poznać naszego nowego przyjaciela. Hej, Teddy, potrzebujemy pojazdu, który może przenosić śnieg. Masz taki? Doskonale. Zatem bierzmy się do pracy.
Mm-hmm.
Który pojazd wybierzemy? Może ten?
Hmm. Oh.
Nie? A może ten?
Hmm.
Okej, Troy, wracajmy teraz do naszych przyjaciół. Hej, chłopaki, już wróciliśmy i mamy ze sobą kogoś, kto wam pomoże. Wow, to wygląda niesamowicie. Czy coś nie tak, Troy? Czegoś tam brakuje? Aha, teraz jest kompletny. Hej, przyjacielu, miło nam cię poznać. Jak masz na imię?
Me.
Sam? Witaj w mieście samochodów, Sam.
A.
Troy, Sam może przenosić śnieg dzięki swojej szufli. Sam, możemy cię prosić o pomoc?
Mama ma.
Doskonale! Zatem zbudujmy tego bałwana! Czy zdołałbyś ulepić trzy wielkie kule?
Ma.
Bierzmy się za budowę, chłopaki. Czarku, czy zdołasz unieść tę kulę?
Oh. Baru?
A ty, Hektor, zamocujesz głowę?
Yay! Oh.
Świetna robota. To wygląda fenomenalnie. A, masz dla nas niespodziankę, Troy? Nasz bałwan wygląda perfekcyjnie. Świetna robota, przyjacielu.
Ma.
Haha, tak też można się bawić ze śniegiem. Troy, wykonałeś kawał dobrej roboty. Do zobaczenia następnym razem.